Po każdej likwidacji zamieniam się brońmi z przeciwnikiem. Dobra, lądujemy. O, jest jakaś pompka. O, ktoś tu jest, ktoś tu jest. Jakieś tam strzały. Jest, nóżki, nóżki widzę. O nie, nie otworzył się. Wlatujemy tam, wlatujemy tam. O, co ty gadasz? <laughs> Nieźle. On się tego nie spodziewał. Ja też. Ja się tego też nie spodziewałem. Dobra, wywalamy. Pompki, pompki mamy. O, fioletowa. Fioletowa pompa. Fajnie, fajnie. Podoba mi się to. Oj, co mamy? Mamy pierwszego bocika. Siemanko, siemanko, bociku. I cyk. O, mam cię. O, pewnie będzie lipa. No nic. Zielone, zielono teraz. Mamy zielonego lucika. O, ktoś tam strzela, no to lecimy mu na główkę. Dzień dobry panu. Witam, witam. Co on ma? Jakie... No nie, sama MK zielona. No to nieźle się wylosowało. Ktoś mi tu strzela, ktoś mi tu strzela. No co ty? O, <laughs> na kulkę był, dobra. Okej, przynajmniej pompa wróciła. Jest gitara. Wlotka, nóżki, znów nóżka, ziomuś. <laughs> Haha, gdzie uciekasz? Nie ma O, jak złoto, ej, dobrze, złota pompka, złota MK, ej, to mi się podoba, teraz to ja mogę się wbić. Kolego! No nie, no i to musimy się pożegnać ze złotkiem. Ale zielona pompka może być, to też, no trudno. Zeskakuj na dół. Siema. O i dobry. O, medalion, gitarka, gitarka. Dobra, znów zielono, mamy znów zielono. Ale nie ma problemu, damy sobie radę. W locie. I... A kuku, tutaj. <laughs> Haha, mordo. Ale spoko, granatnik jest. O, i o, cyk, o kurczę, już się bałem, że dostanę. Było blisko. Dobra, niebieska pompka wraca. Już 17? Dobra, mordo, ale masz przerąbane. A, masz przerąbane. Nie wiem, z kim zadziarłeś. Easy, easy. Ole on miał luta. Ja cię kręcę. Wszystko mityczne, wszystko. Dobra, ostatni został, ostatni. Przywitaj się ze mną. Siemanko, pozdrowionka. Lecimy od góry. I ciach. Siema i dzięki. Polecam kod Melisek.